Witajcie. Serdecznie zapraszam na cykl warsztatów, które będą dotyczyły rozwoju osobistego. Rozwój osobisty, pojęcie szeroko rozumiane, ale tutaj będziemy mówić o takich kompetencjach miękkich, społecznych, jak asertywność, poczucie własnej wartości, komunikacja. Te zajęcia rozpoczynają się w styczniu i będą się odbywały w każdy ostatni weekend miesiąca, od stycznia aż do czerwca włącznie. Także serdecznie zapraszam. Troszkę te zajęcia opiszę i będziecie mieli niedługo dostęp do szczegółowych informacji. Zapraszam do rejestrowania się do Psychosfery na warsztaty poprzez stronę.